Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem nowy BrewDog, dostępny w Tesco. Arcade Made Double Dry Hopped Double IPA. 8% alkoholu. Czyli podwójnie chmielone, podwójne IPA. Tu pisze Coin Operated Beer. Czyli co? Trzeba wrzucić monetę, żeby dostać piwo? Nie. Trzeba dużo zapłacić. Puszka kosztuje 4 funty. Ale i tak jest taniej niż na ich własnej stronie. Dalej deal z supermarketem musi być, tak? Sprzedają więcej i szczerze mówiąc więcej zarobią niż na droższych puszkach. Oczywiście jak zwykle maluśkie literki, chińszczyzna. Ciężko coś się tutaj doczytać. Mnóstwo języków. Znajdźmy angielski. Składniki: woda, słód jęczmienny, toryfikowana pszenica, słodowany owies, chmiele, drożdże. No dużo się nie napisali, ale ładna grafika, taka nawiązująca do salonów gier, do pierwszych ośmiobitowych gier. Zresztą logo tutaj BrewDoga jest takie spikselowane. No, fajnie. Zresztą tak, no pamiętam dobrze te pierwsze lata salonów gier, lata 80. Człowiek nie widział czegoś takiego. Oczywiście komputera nie miałem. Mój własny pierwszy komputer to ja miałem dopiero w tym wieku. 2000, 2001 jakoś tak kupiłem pierwszy komputer. A tak no to gdzieś u kolegi coś się zobaczyło, gdzieś w szkole jakiś komputer był, Elwro 800 Junior. Ładne zielone monitory. Ale było przyjemnie, trochę straszno, bo mogli zabrać pieniądze. Ludzie oszukiwali, różne stare monety wkładali. Piękne czasy, piękne czasy. Przejdźmy do piwa. Jasne, słomkowe, zamglone. Piana biała, drobnopęcherzykowa, zdążyła już opaść, trochę piany zostało na szkle. Jest ok.
Aromat jest w miarę przyjemny, muszę powiedzieć. Trochę słodowości, trochę mango, trochę ananasa, marakuja. Całkiem przyjemnie. No, okej. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Dobre. Czuję się, że się pije mocne piwo. Jest naprawdę pełnia słodowa. Czuć ziarnistość pszenicy. Ładne, aksamitne wykończenie owsem. Pełnia. Nie jest słodkie. To też dobrze. To też dobrze. Nasycenie jest takie niskie, powiedzmy. Przyjemne, słodowe piwo. Raczej wytrawne. Tutaj już nie ma aż takich ładnych akcentów owoców tropikalnych. Owszem, jest poczucie, że są, ale to już jest raczej <clears throat> taka sałatka owocowa. Już nie można tak ładnie rozróżnić jak w aromacie. Co mi się podoba, to nie dodali żadnych pulp owocowych, ani soków, ani nic takiego. Wszystko jest po starodawnemu, tak prawilno z chmielu. I o to chodzi. Piwo im wyszło dobre. <laughs> Jest nawet lekka goryczka. Taka lekko zestowo-grejpfrutowa, ale na bardzo niskim poziomie, ale naprawdę wszystko gra tutaj. Alkohol jest ładnie ukryty. Przyjemne piwo. Jest pewna soczystość. Łatwo się pije. Zapomina się, że to jest 8%. Fajne, relaksujące, przyjemne. Trochę takie oldschoolowe, ale to mi się podoba. <clears throat> Udało mi się zrobić dobre piwo. W końcu. Jest w supermarkecie taniej niż na ich własnej stronie. No super. <laughs> Jeżeli mieliście okazję spróbować, napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie. Przyjemna koncepcja. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco.
Komentujcie i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.